Ja to nie doktor Dolittle, nie gadam z psami. Raperzy sami podchodzą zbić.
Patrzcie, co się odwala. Tutaj są jelenie. Nie, to są sarny czy jelenie. I je, na białego jest jeden kurde procent. Jeden procent. I tam jest, tam jest Daniel. A Daniel i tem, tam jeszcze jest Daniel.